Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj wleciała mała aktualizacja, tak jest, poprzedzająca tą wielką aktualizację grudniową. Wleciał też rano właśnie Brawl Talk, pokazali trzy nowe skiny, które będą w tej aktualizacji i niech Was, słuchajcie, nie zmyli miniaturka, niech Was nie zmyli tytuł. Tak, ja, słuchajcie, tak, te skiny są za darmo u mnie, ponieważ ja rozdaję moim wspierającym zawsze jak wychodzą jakieś nowe skiny, oferty i tak dalej, to zawsze, słuchajcie, wspieram ich i właśnie robię dla nich giveawaye. Ustalmy, że jeśli tutaj będzie bardzo dużo łapek w górę, załóżmy takie może 10 tysięcy łapek, to będzie też osobny giveaway dla Was, dla moich widzów. A jak będzie troszkę mniej łapek, no to też, słuchajcie, zrobimy, także zapraszam na mojego Discorda, link do niego będzie w opisie, tam też, słuchajcie, będzie giveaway na nadchodzące 500 tysięcy subskrypcji i zaraz tutaj powiem o wszelkich zmianach. I tak, słuchajcie, wlatują nowe skiny, skin do Leona, skin do Carla i skin do El Primo, ponieważ Supercell nawiązał współpracę z Line Friends, czy jakąś tam taką firmą, no i po prostu powstały takie, a nie inne skiny. No troszkę zabawne te skiny. Skin do Leona, skin do Primo i skin do Carla w tym momencie Wam się tutaj gdzieś ukazują na ekranie. Pozdrawiam mojego widza z Discorda, który mi napisał, że właśnie jest nowa animacja do Gina, którą teraz widzicie na ekranie. Są jeszcze takie zmiany jak właśnie inaczej wygląda teraz czat. Jeśli chodzi o bandę, to można, słuchajcie, zmienić tutaj na 25 tysięcy pucharków maksymalnie. Dużo osób właśnie tego potrzebowało, więc to naprawdę jest, słuchajcie, git. Oczywiście zapraszam Was na Twittera, SimpleDad, jest taka szybka reklama. No i słuchajcie, teraz spójrzcie sobie na lewy dolny róg. Jak widać, jest takie jakby miejsce, słuchajcie, się nam troszkę zrobiło. Dużo osób spekuluje, że być może będzie nowy box, ale nie jestem pewny do końca. Okej, a więc po tych wszystkich ogłoszeniach duszpasterskich o nowej aktualizacji, słuchajcie, VCR musi sobie zagrać. Oczywiście zagramy sobie Heista, tak jest mój ulubiony tryb, albo nie, albo inaczej. Zagramy sobie Takedowna, ponieważ na koniec sezonu Powerplaya będzie właśnie Takedown. I ja Wam tylko i wyłącznie jeszcze pokażę, który aktualnie jestem w Polsce na Takedownie, tylko muszę sobie znaleźć mojego Colta. Jezu, jak ja tego nie lubię, bo coraz więcej brawlerów jest i coraz, słuchajcie, gorsze jest właśnie szukanie ich. Okej, dobra. Tylko chciałem sobie zobaczyć właśnie jeszcze tutaj. Aktualnie na globalu jestem 218, a w Polsce jestem na miejscu 5. No nie dzisiaj no niestety mi tak słabo poszło, ale gram z nowym, gram z Overloadem. Pozdrawiam chłopaków bardzo serdecznie. Z nimi mi się gra przyjemnie. Są same wygrane właśnie na trójkach. Okej, dobra, bo VCR musi sobie zagrać takedowna, więc w tym momencie lecimy. Dajcie mi koniecznie znać, być może się powtarzałem, który skin Wam się najbardziej podoba, a teraz VCR musi zarobić, musi zrobić <laughs> te 10 minut. Taka koszuleczka z Brawl Stars, słuchajcie, właśnie sobie zrobiłem.
I powiem wam, że jestem zadowolony, nie? To taki wiecie, VCR normalnie zakochany w tym Brawl Stars, no to taką koszuleczkę zrobił. Okej, dobra. Takedown. Zaraz tutaj sprawdzimy. Co tutaj w trawie piszczy? Jak tutaj się nam powodzi, słuchajcie, na takedownie. Dobra, ten Colt mnie nie obija, także jest dobrze. Okej. Teraz nie jest dobrze, bo musimy się cofać. I niestety Leon, który mnie tak bardzo mocno sfokusował. No niestety miałem taką historię właśnie rano na Powerplayu, że mnie też taki Leon sfokusował dwa razy. Dwa razy, słuchajcie, dwa razy. To jest coś niesamowitego. Dobra, 7 sekund trzeba tam iść. A jeśli przegram, no to się mówi trudno. Tak jest, dobra, Ricochet niech mnie obija. Niech mnie obija Ricochet. No i ten Ricochet teraz będzie za mną biegać, serio? Really, guys? Normalnie to jest coś niesamowitego. No i się mu tarcza odpaliła właśnie jak wbiłem. Okej, dobra. Teraz tu pozbieramy sobie power cube'y. Let's go. I... Dobra. Muszę się cofnąć troszkę, bo Darryl może mnie zaraz podjechać. Okej, dobra. Oj, szóste miejsce, kurde mać, no prawie mi pykło, słuchajcie, prawie mi pykło. Nie mam tokena minus 3, no niestety. Dobra, let's go. Kolejne, słuchajcie, giereczki. Także zapraszam was, słuchajcie, do tego, żebyście kliknęli wesprzyj. Kosztuje to tylko i wyłącznie 5 zł. Mnie to, słuchajcie, mi to bardzo dużo pomaga, ponieważ robię dość często te giveawaye właśnie dla moich wspierających, więc można, słuchajcie, zawsze coś wygrać. Teraz aktualnie, słuchajcie, mamy bota na Discordzie, który sam losuje, ustalamy tylko i wyłącznie datę, kiedy ma być, słuchajcie, losowanie i właśnie tam wtedy bot losuje. To jest bardzo fajna sprawa, także polecam wam, słuchajcie, kliknąć wesprzyj na moim kanale, bo jest to naprawdę super. Jest to, no, naprawdę super. Ok, a w tym momencie czekamy na meczyk. Czekamy na meczyk. Ja może nie będę robić cięć. Mamy aktualnie 4 na 10. 4 na 10 i będę to mówić. Nie wiem, czy zrobić cięcie. Chyba nie zrobię cięcia, bo powinno szybko znaleźć. 5 na 10. Jezu, to szukanie na takedowna. Coraz mniej osób gra ten tryb. Okej, 10 godzin później znalazłem meczyk. Lecimy z tematem. Dobra, wbijamy pod tego robota. Muszę troszkę potrenować tego takedowna Coltem, ponieważ już tuż, tuż, słuchajcie, takedown na koniec sezonu na Powerplayu. Jak ten Crow nas sfokusuje, to chyba mu nakopię do dupy, nie? Dobra, to na pewno, to było pewne, że ja padnę. Tak jest VCR. Zrobię sobie kluczyk i pójdziemy sobie może gema zagrać, chociaż gem może nie wypaść. Ale okej. Dobra, ale i tak, i tak tam trzeba zagrać. Bo to nie ma, słuchajcie, innej opcji. 12 sekund i już teraz robot straci swoją tarczę. Także mi się to podoba. No Colt, ja nie chcę, wiesz... Jezus, to wszystko skacze. O Jezu, full focus na mnie, no. Kurde mać. Dobra, zabiłem go. Zabiłem go, ale mam mało HP i nie mam czasu na regenerację.
Obyś kurde spadł, obyś Crow padł. Dobra, przynajmniej się mu odpaliła tarcza. Aktualnie mam trzecie miejsce. Nie podoba mi się to. Chyba na przyszłym takedownie na powerplayu sobie zagram czym? Zagram sobie chyba dynią. No tam jest w sumie głupia mapka, która została wycofana z gry. Także no. No niestety, VCR. Dobra, czwarte miejsce. Jeszcze się mu tarcza odpaliła, no serio. Nie, no Brock mnie podjechał, kurde. Dobra, to już słuchajcie, nie ma sensu. O Jezus, jestem słaby na tych wszystkich trybach solo. Kurde, jak ja nienawidzę solo, normalnie nawet nie wiecie, jak bardzo mocno nienawidzę tego trybu. Dobra, skoczę sobie. Może tu mnie szybciej przeniesie tam pod tego. No nie, znowu piąte miejsce. O mój Boże, dobra. Ale +1, okej. Przenosimy się do kolejnego meczyku, więc jest cięcie, bo czekamy długo, za długo. 10 dni czekałem. Okej, jesteśmy w gierce i VCR musi zrobić tego tokena. To jest, słuchajcie, ostatnia gra na tym odcinku, także to jest gra o wszystko, że tak powiem. Jak nie, to pieprzę już z całego takedowna, no. Jeszcze IMZ podjeżdża, no Jezu, jaka tu jest walka o tego. Nie, się wyodbijało, no super VCR. Dobra, będę grać poza odcinkiem, bo mam po prostu stres, nerwy, ubolewanie nad tym, jak te mecze wyglądają na tym powerplayu i że to mi się ten tryb ogólnie nie podoba, no. Dobra, tego Leona to bym sobie zjadł. 6, 2, 1, 0, dobra, odejdź Leon. Odejdź Leon, no i ta IMZ będzie za mną biegać, czy nie bardzo? No IMZ, no odejdź. Dobra, cofam. Regeneracja sił. Muszę pozbierać PR Cube. Tak jest, 14 sekund. Zaraz tu zbieram z 20 PR Cube'ów i wszystkich rozbupcę. No, dobra. Tak, 4 sekundy. Piąte miejsce. Drugie miejsce.
Okej. Dobra, cofam od tego Carla. 13 sekund zostało. Więc sobie gram na spokojnie. Jezus, ten Carl, zazdro tych power cube'ów, mordo. Nie! Kurde mać. Dobra, trzecie miejsce. Kończę ten jakże, słuchajcie, smutny odcinek. VCR zrobił trzecie miejsce, także dziękuję bardzo. No i zapraszam, słuchajcie, do zasubskrybowania, do polajkowania tego materiału, do zasubskrybowania mojego kanału. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdro, hejka, yo, elo, benz.